Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek poświęcony perswazjom Jane Austen. Opowiem Wam trochę o tej książce, opowiem Wam, dlaczego tak bardzo lubię tę historię i za co ją najbardziej doceniam. No i opowiem Wam też trochę o trzech ekranizacjach, które widziałam, łącznie z tą najnowszą, którą od 15 lipca możecie oglądać na platformie Netflix. Zapraszam serdecznie. Jeżeli jesteście stałymi widzami mojego kanału, to pewnie wiecie, że ja uwielbiam twórczość Jane Austen. Mogłabym nawet śmiało powiedzieć, że jest to moja ukochana, ulubiona pisarka. Jej książki dają mi ogromne takie poczucie komfortu psychicznego, odstresowują mnie. Już od wielu lat często sobie do nich wracam. I do tej pory, do zeszłego roku, bardzo lubiłam Dumę i Uprzedzenie. Ceniłam ją za ten romans, za błyskotliwy humor, bardzo lubiłam głównych bohaterów, zresztą do teraz tak jest oczywiście. Bardzo ceniłam Emmę za właśnie poczucie humoru, za taką komedię trochę pomyłek. No i lubiłam też historię w rozważnej i romantycznej. Mansfield Park ma dla mnie trochę problemów, ale i tak bardzo lubię tę książkę. Ale jakoś nigdy nie było mi po drodze z perswazjami. Nie poczułam tej historii po prostu. Do zeszłego roku, bo w sierpniu właśnie postanowiłam dać tej książce jeszcze jedną szansę, przeczytałam ją, no i okazało się, że mnie zachwyciła. Dopiero wtedy mogłam w pełni docenić perswazję, zrozumieć też mam takie wrażenie, bo wydaje mi się, że właśnie Perswazja to jest taka książka, którą bardziej doceni czytelnik troszeczkę starszy, bardziej dojrzały. Teraz już z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że Perswazja obok Dumy i Uprzedzenia to moja ulubiona powieść Jane Austen. Jestem tego pewna, bo sobie odświeżyłam znowu w lipcu, <laughs> czyli niedawno Perswazję, po właśnie tej najnowszej ekranizacji, która moim zdaniem jest nieudana, ale o tym będzie później. No i jestem przekonana, że Perswazja to jest naprawdę bardzo dojrzała powieść i zaraz Wam powiem, za co ją tak naprawdę lubię, ale teraz trochę informacji wstępnych.
Perswazje to najpóźniejsza książka Jane Austen. Została wydana w roku 1817, już po śmierci Jane. W Polsce po raz pierwszy ukazała się w roku 1962. No i jak zwykle w przypadku twórczości Jane Austen mamy tutaj pokazane życie szlachty na początku XIX wieku. Mamy tutaj romans, ale to, co wyróżnia Perswazję, to bardzo taki głęboki i wnikliwy portret psychologiczny głównej bohaterki. Anna Elliot to 27-letnia kobieta, która 8 lat wcześniej uległa perswazjom swojej rodziny i zerwała zaręczyny z mężczyzną, który był drogi jej sercu, do którego żywiła bardzo silne uczucia natury romantycznej. On nazywał się Frederick Wentworth. No i właśnie akcja rozpoczyna się 8 lat później, kiedy to rodzina Elliotów zmaga się z problemami finansowymi spowodowanymi rozrzutnym trybem życia. Musi opuścić swoją posiadłość i wydzierżawić ją. I tak się składa, że dzierżawić ją będzie siostra Frederika. Rodzina Anny wyjeżdża do Bath w okrojonym składzie, a Anna jedzie pomóc swojej młodszej siostrze Mary, gdzie, jak się okazuje, spotyka po tej ośmioletniej przerwie Frederika. To jest dopiero początek tej historii, nie będę Wam zdradzać nic więcej, jeżeli chodzi o fabułę, bo wydaje mi się, że warto poznawać tę historię samodzielnie. Historia może wydawać się prosta i pewnie się teraz zastanawiacie, za co ja właściwie tak tę książkę lubię. No a odpowiedź też jest prosta, bo lubię tę książkę najbardziej za Annę. Anna to jest wspaniała bohaterka i bardzo mi się podoba, jak Jane Austen stworzyła właśnie Annę, bo jest to kobieta bardzo delikatna i będę tutaj mówiła przede wszystkim o tym wymiarze psychicznym jej osobowości. Jest to bohaterka delikatna, dojrzała, albo powiedziałabym taka dojrzewająca na tle tej powieści, która dąży do samoświadomości i do odzyskania sprawczości nad własnym życiem. I to jest taki typ bohaterki, która moim zdaniem pokazuje nam też jakiś taki rys feministyczny. Przypominam, że jest to początek XIX wieku i bardzo podoba mi się droga, którą Anna na tle tej powieści podąża. Anna bardzo dużo tutaj analizuje swoje życie, swoje wybory, właśnie czynniki zewnętrzne, które do tych wyborów doprowadziły. Analizuje relacje swoją rodziną i z panią Russell, która jest jej taką największą przyjaciółką, pełni dla niej taką rolę matki wręcz. I ona również te 8 lat wcześniej przekonywała ją do tego, żeby porzucić Frederika Wentwortha ze względu na jego status ekonomiczny i pozycję społeczną. Teraz Anna już jako osoba dorosła, ale nieszczęśliwa, bo nie zrobiła w życiu tego, co chciała zrobić. Nie związała się z osobą, którą kochała po prostu.
Analizuje wszystkie swoje decyzje, dochodzi do pewnych wniosków i dąży właśnie do tej samoświadomości, wyciąga rękę po swoje szczęście. I to jest naprawdę bardzo ciekawa i bardzo taka satysfakcjonująca przemiana naszej głównej bohaterki, która, tak jak Wam powiedziałam, jest błyskotliwa, jest bardzo taką sprawną obserwatorką otoczenia, ale nie jest to też taka bohaterka z ogromną charyzmą, która wychodzi na pierwszy plan. Ona jest raczej gdzieś tam cały czas z boku. I wydaje mi się, że właśnie takie bohaterki z boku, które są trochę takimi szarymi myszkami, ale jednocześnie mają światu bardzo dużo do zaoferowania, bo są stanowcze w momentach, w których muszą być stanowcze, są zaradne, rozsądne, no i właśnie już trzeci raz powiem, samoświadome. To jest właśnie typ bohaterki, który jest bardzo w literaturze potrzebny. W tej książce też bardzo podoba mi się romans, bo jest to taki romans powolny i niezwykle subtelny. Opiera się on przede wszystkim na takich długich spojrzeniach, w których ukryta jest tajemnica przeszłości pomiędzy tymi dwoma kochankami, ale tak naprawdę nam nie zostaje powiedziane nic więcej dokładnie na temat tego, jak ta przeszłość wyglądała. Mimo to możemy poczuć naprawdę bardzo dużo takiej frustracji, tęsknoty, żalu w tych spojrzeniach i to jest tutaj naprawdę świetnie poprowadzone. No i podoba mi się też bardzo Frederick Wentworth. To jest naprawdę fajny, główny bohater. Rozumiem, dlaczego Anna zapałała do niego takim gorącym uczuciem od samego początku. Wszystko jest tutaj zrozumiałe. Podoba mi się również cały kontekst związany z żeglowaniem na statku, cały kontekst rodzinny Anny. Wszystko jest fajnie nakreślone, ale jest to książka, która nie jest komediowa. Ona ma raczej taki wydźwięk melancholijny. Skupia się właśnie na tym życiu wewnętrznym, a raczej te tło, które czasami może być trochę absurdalne, no bo rodzina Anny, zwłaszcza jej ojciec, zachowuje się często w sposób absurdalny i komiczny. To jest tylko tło, raczej nie ma to takiego charakteru, który ma być humorystyczny, tak jak to było na przykład w Emmie. Więc jeżeli jeszcze nie czytaliście Perswazji, to naprawdę warto dać szansę tej książce. Jest krótka, czyta się ją naprawdę bardzo łatwo, lekko i przyjemnie i można faktycznie się z Anną utożsamić i zrozumieć jej wybory, zrozumieć jej decyzje, zobaczyć tą jej drogę. I to jest chyba taki najcenniejszy aspekt tej książki. Czytałam też, że to jest takie preludium do późniejszej powieści psychologicznej, więc bardzo Perswazję Wam polecam. A teraz opowiem trochę o ekranizacjach.
Przechodząc właśnie do ekranizacji. Widziałam trzy ekranizacje Perswazji z roku 1995, z roku 2007 i tą najnowszą z roku 2022. I powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że żadna z tych ekranizacji nie jest bardzo dobra. Są w nich elementy, które podobały mi się mniej i bardziej, ale żadna nie spełniła moich oczekiwań i nie dorównała książce. Wydaje mi się, że na przykład Duma i Uprzedzenie ma dobre ekranizacje, bo zarówno ta ekranizacja filmowa, która nie jest do końca wierna książce, ale jest magiczna, jest fajnie tam wykreowany ten wątek romantyczny, bardzo mi się podobała, jest to dobrze zrobiona ekranizacja. Podobała mi się też ekranizacja serialowa bardzo. Uważam, że Rozważna i Romantyczna ma wspaniały film, bardzo go lubię. Też mi się podobają wszystkie ekranizacje Emmy, które widziałam, więc naprawdę tutaj nie mam za dużo do zarzucenia, ale Perswazje jeszcze chyba ekranizacji godnej nie doczekały. I może teraz powiem Wam jedno zdanie, czym w ogóle dla mnie jest dobra ekranizacja. Ja uważam, że ekranizacja nie musi być wierna. Nie oczekuję od twórcy filmowego tego, żeby przełożył tekst źródłowy 1 do 1, nie dokonując żadnych zmian po drodze. Ja rozumiem, że jest to pewna reinterpretacja tego tekstu źródłowego i absolutnie mi to nie przeszkadza, o ile zachowano charakter głównego bohatera, jeżeli ten charakter jest ważny, bądź takie główne przesłanie. No i tak na przykład mogę Wam powiedzieć, że ostatnio mówiłam na kanale o ekranizacji Na wschód od Edenu z 1955. Jest to ekranizacja bardzo swobodna, ona przedkłada 1/3 książki Steinbecka, tak około. I faktycznie wiele elementów z książki się tam nie znalazło, ale postać głównego bohatera, Cala, który grany jest tam przez Jamesa Deana, jest naprawdę świetnie odwzorowana i to mi wystarczyło, żeby uznać, że nie jest to film beznadziejny. On nie spełnia też moich oczekiwań, ale jest naprawdę ciekawa ta sylwetka głównego bohatera i to się moim zdaniem broni. Natomiast w perswazjach, w filmach, które widziałam, nie do końca autentycznie przedstawiono Annę, a Anna, tak jak już Wam powiedziałam, jest w perswazjach najważniejsza. No i rozpoczynając od filmu z roku 1995, Wyreżyserowanego przez Rogera Michella z Amandą Roots i Ciaranem Hindsem w rolach głównych. Mogę powiedzieć, że jest to film, który najbardziej wiernie przedstawia to, co jest w tekście źródłowym. Faktycznie jest tam sporo elementów, które inne ekranizacje po prostu pomijały, zwłaszcza z tej drugiej części książki. Jest to film, który został mi zarekomendowany kiedyś w komentarzu jako taki bardzo naturalistyczny i się troszeczkę z tym muszę zgodzić, faktycznie naturalistyczny jest, ale mi to nie przeszkadzało. Natomiast przeszkadzało mi to, że pomiędzy głównymi bohaterami nie do końca było czuć chemię, za mało tam było po prostu tego romantyzmu, dlatego uważam, że ta ekranizacja nie do końca po prostu jest najlepsza, ale i tak uważam, że jest w porządku. Jeżeli chodzi o ten film z roku 2007, który wyreżyserował Adrian Shergold i gra tam Sally Hawkins i Rupert Penry-Jones główne role, to jest film, który nie jest już tak wierny książce. Wiele elementów z książki pomija, ale tam najbardziej podobał mi się casting do właśnie roli kapitana Fredrika, bo Rupert Penry-Jones doskonale wykreował tą postać i dokładnie tak sobie go wyobrażałam, zarówno jeżeli chodzi o takie walory fizyczne, jak i pewną osobowość, usposobienie. Sally Hawkins natomiast w roli Anny jest trochę za bardzo neurotyczna. Anna taka nie była. Ona była osobą bardzo spokojną, a Sally Hawkins no nie do końca taką spokojną osobę gra. Więc to mi się nie podobało, natomiast muszę przyznać, że tam pomiędzy tymi bohaterami było dużo chemii i mimo wszystko oglądało się to naprawdę bardzo miło. No i ta najnowsza ekranizacja z roku 2022, wyreżyserowana przez Carrie Cracknell z Dakotą Johnson i Corbsem Jarvisem w rolach głównych. To jest moim zdaniem najsłabsza ekranizacja. I zaraz Wam powiem dlaczego, bo mam najwięcej do powiedzenia na temat tego filmu. To jest ekranizacja bardzo, bardzo swobodna. Są tam elementy, pewne elementy z książki, ale naprawdę ogólnie cały charakter tego filmu ma z książką bardzo niewiele wspólnego. No i zacznijmy od castingu, od tych naszych dwóch najważniejszych ról. Ja bardzo lubię Dakotę Johnson, muszę to powiedzieć. Wiem, że wiele osób za nią nie przepada ze względu na rolę Anastazji Steele w 50 twarzach Greya. Ja uważam, że Dakota to jest naprawdę fajna aktorka. Widziałam ją na przykład w takich filmach jak Suspiria, Nienasyceni, Soku z masłem orzechowym i ona jest naprawdę fantastyczna. Dodatkowo jest też bardzo fajną osobą, jest bardzo zabawna, często oglądam z nią jakieś takie materiały na YouTubie i tak dalej. Mam też taką ciekawostkę, jeżeli jesteście zainteresowani. Dakota Johnson jest prywatnie w związku z Chrisem Martinem, który jest wokalistą zespołu Coldplay, który też bardzo lubię.
To była dygresja a propos niczego. W każdym razie, lubię tą autorkę, aktorkę. Nie przeszkadzało mi, że gra w Perswazjach, chociaż fizycznie zupełnie nie pasuje do tej roli, bo Dakota Johnson jest pięknością klasyczną, a Anna pięknością nie była i to miało znaczenie w tej książce. Do tego, jak Anna się czuje, jaką jest osobą, to miało znaczenie. A o tym panu, czyli o Corlusie Jorvisie, kaleczę to nazwisko, przepraszam, już chyba nawet nie mam ochoty się wypowiadać, bo on tam zupełnie nie gra, go mogłoby tam nie być, naprawdę i nic by się w tym filmie nie zmieniło, bo on tam dosłownie mówi 3 zdania i wszystko robi z jakimś takim ogromnym cierpieniem na twarzy i to autentycznie w żadnym gramie nie jest właśnie kapitan Frederick Wentworth, który był pewny siebie, który był trochę dumny, ale jednocześnie był taki błyskotliwy, szarmancki i był zauważalny. To tutaj ten pan, który zagrał go w tym najnowszym filmie, totalnie się nie sprawdził, nie podobał mi się i w ogóle nie będę już do niego wracać, bo on tam nic nie zagrał. Chemii pomiędzy głównymi bohaterami nie było wcale i w ogóle nie wiem, o czym ta najnowsza ekranizacja była. Najbardziej w tym filmie nie podobało mi się uwspółcześnienie absolutnie wszystkiego, począwszy od dialogów, które były dla mnie niestrawne i wywoływały naprawdę ciarki żenady miejscami, po taką rozpiętość kulturową, która też nie pasowała do tego filmu, bo jednak twórczość Jane Austen charakteryzuje się tym, że wiernie oddaje realia, zachowania, sposób życia jakiejś tam warstwy społecznej i uwspółcześnienie tego zupełnie nie ma sensu, bo tracimy cały charakter twórczości Jane Austen. Anna też nie była taką bohaterką. Naprawdę, gdy widziałam tą filmową Annę, to przewracałam oczami i podkreślę, że jest to taka osoba, którą ja bym naprawdę polubiła, gdybym spotkała w życiu, albo gdybym ją spotkała jako bohaterkę w innym filmie albo książce, ale to po prostu nie była Anna, bo Anna nie była tak wyzwolona. Anna nie chodziła po domu z flaszką wina w ręce i nie popijała sobie. Anna nie była tak pewna siebie, ona była raczej cicha, spokojna, bardzo dyplomatyczna. Była błyskotliwą obserwatorką, ale raczej wstrzymywała się od takich sarkastycznych uwag, jakimi bardzo chętnie dzieliła się ze światem właśnie bohaterka grana przez Dakotę Johnson. I to mi się naprawdę bardzo nie podobało, bo jest to dla mnie dowód na to, że twórcy tego najnowszego filmu zupełnie nie zrozumieli charakteru Anny, nie zrozumieli tej jej przemiany, która jest tak ważna w tej książce i która jest esencją całej książki. Wydaje mi się, że twórcy tego najnowszego filmu bardzo chcieli aspirować do Bridgertonów, czyli do serialu, który ja bardzo lubię, i do tej najnowszej Emmy, która też mi się naprawdę podobała, ale w przypadku Perswazji to się zupełnie nie sprawdziło, bo Perswazje to nie jest komedia, to jest książka o dojrzewaniu, I ona ma charakter taki troszeczkę melancholijny, tak jak Wam już powiedziałam. Jeżeli są tam jakieś elementy humorystyczne, to są one raczej trzecioplanowe, a główną osią tej powieści jest przemiana i portret psychologiczny Anny. Więc niestety tego najnowszego filmu bardzo Wam nie polecam, nie podobał mi się, cierpiałam przy oglądaniu. No i mam nadzieję, że Perswazje jeszcze się dobrej ekranizacji doczekają. To tyle w tym odcinku chciałam powiedzieć. Proszę, dajcie mi znać, czy czytaliście Perswazję, czy chcecie przeczytać Perswazję, czy widzieliście ekranizację Perswazji jakiekolwiek. Dajcie mi koniecznie znać. Dziękuję za to, że oglądaliście ten odcinek. Dziękuję Wam również za to, że zostawiacie komentarze, łapki w górę i za to, że subskrybujecie ten kanał. Cześć!